35 zawodników i 4 pięściarki wystartowały w rozegranym w Łomży dwudniowym Międzynarodowym Turnieju Bokserskim Młodzieży. Na rozstawionym w hali imienia Olimpijczyków Polskich ringu rywalizowali zawodnicy ze wszystkich kategorii wiekowych. Turniej skierowany był jednak przede wszystkim do młodzików i kadetów.
Tutaj przede wszystkim chodziło nam o to, żeby nasi zawodnicy zawalczyli z przeciwnikami bardziej wymagającymi, bo mówię tu na rynku polskim chłopcy sobie dość nieźle radzą, a ekipy Litwy, Łotwy i Białorusi stoją dość wysoko. Wystarczy spojrzeć na to, że nam Polakom się rzadko kiedy udaje wprowadzić zawodnika do Mistrzostw Europy czy świata, a oni potrafią nawet zdobywać tytuły mistrzowskie, także tam boks stoi na wyższym poziomie.
A uczyć się łomżyniacy mieli od kogo. Do Łomży przyjechali bokserzy z litewskiego Poniewieża, białoruskich Baranowicz oraz łotewskiego Daugavpilsa.
Ja zadowolony, że my przyjechali tutaj do Łomży. Chłopaki mają walki mają, oni mają dużo jeszcze walk mają, to bardzo normalnie. My zadowoleni i dobrze walki mają.
Przyjazd bokserów z innych krajów otworzył przed zawodnikami łomżyńskiego Tigera nowe możliwości.
Tutaj u nas w Polsce walczymy zazwyczaj z tymi samymi zawodnikami. Tam jest nas na przykład pięciu w jednej wadze i walczymy jeden z drugim tak na zmianę. I to po prostu czasem staje się nudne i wiadomo, jak przyjadą z innego kraju, to wiadomo, inaczej boksują, inny mają styl. Na pewno jest selekcja.
Jak przyznają sami zawodnicy, pojedynek z pięściarzami z zagranicy wyzwala w nich dodatkową motywację.
Chcemy pokazać, że Polska też może być krajem bardzo dobrym i chcemy pokazać, że nie jesteśmy słabi.
Pierwszego dnia łomżyniacy przeszli lekcję pokory. Spośród 6 stoczonych przez nich pojedynków zawodnicy Tigera wygrali tylko 2. Mateusz Gawęcki 3-0 pokonał Kirilsa Wasilewsa z Łotwy, a Piotr Arnista przez RSC w drugiej rundzie zwyciężył w walce z Edwardem Lisem z Baranowicz. Natomiast Daniel Maleszewski musiał uznać wyższość Edwardsa Korzeniowskisa z Łotwy, Rafał Roszkiewicz przegrał z Aleksandrem Waszczejko z Białorusi, a Islam Majra Sultanow uległ Artienowi Leszczykowi z Białorusi. Swój pojedynek zremisowała natomiast Ewelina Dębkowska, która skrzyżowała rękawice z Klaudią Pawełko z boksingu Sokółka.
To, że dostali baty, bardzo fajnie, że dostali. Czasami właśnie potrzebna jest taka przegrana, żeby zawodnik zmobilizował się, wziął się za robotę jeszcze bardziej, żeby docenił to, co trener z narożnika podpowiada, bo mówię, tam były dwie walki praktycznie jeszcze dodatkowo do wygrania, gdyby zawodnicy realizowali nasz plan trenerski, ale jeżeli zawodnik nie słucha, no to takie są efekty.
No, wczoraj trochę wdałem się w szarpaniny i dużo straciłem sił, dlatego myślę, że ta porażka wczoraj dała mi dużo do myślenia, dlatego bardziej się przełożę na treningach o wiele I będę próbował dalej zwyciężać, tak jak dzisiaj.
Lekcja zebrana w sobotę przyniosła efekt. Dzień później łomżyniacy zaprezentowali się znacznie lepiej. Swoje walki wygrali Daniel Maleszewski, Piotr Arnista, Rafał Raszkiewicz i Islam Majra Sultanow.
Wczoraj to właśnie tak nie za bardzo wiedziałem, jak boksować, zwłaszcza po tych wakacjach, odpoczynku, a dzisiaj o wiele bardziej mi dobrze poszło, chociaż że przeciwnik był też bardzo wymagający, bardziej doświadczony, ale jakoś poradziłem sobie.
Wczorajszą walkę skończyłem przed czasem w drugiej rundzie. Dzisiaj dostałem tego samego zawodnika, co ostatnio w marcu na gali boksu zawodowego. I ten zawodnik zdołał się poprawić przez ten czas.
Starałem się, włożyłem cały wysiłek, żeby, bo po wczorajszej porażce starałem się jak najlepiej słuchać trenera i współpracować, właśnie o to chodzi, żeby była ta komunikacja trenera-zawodnik.
A w zakończonym przed chwilą pojedynku na skutek poddania przez sekundanta zawodnika wygrywa Waściuko Aleksander Panowicze.
I ci, którzy nie wdawali się w bójkę, boksowali tym lewym prostym, a mówię, staramy się uczyć właśnie tego podstawa, to jest ten lewy prosty, ta polska szkoła boksu, że ten lewy ma prosty wchodzić, rozbijać przeciwnika, stopować go i wygrywali walki.
Wyższość rywali musieli uznać Alichan Azniejew, któremu przyszło się zmierzyć ze zdecydowanie większym rywalem, oraz Mateusz Gawęcki.
No myślę, że dobrze, jak na takiego przeciwnika, który jest mistrzem Litwy, teraz był na Mistrzostwach Europy, to myślę, że dobrze było.
Dwudniowy turniej pokazał łomżyńskim zawodnikom, że czeka ich jeszcze dużo pracy nad doskonaleniem bokserskiego warsztatu.
Jeszcze wiele rzeczy muszę poprawić, kondycję ćwiczyć cały czas, technikę dopracowywać, no i ciężko pracować.
Tym niemniej opiekun Tigera nie krył zadowolenia z postawy swoich zawodników oraz generalnie całego turnieju.
Poziom tych zawodów oceniam naprawdę na bardzo wysokim poziomie, bo ci zawodnicy potrafią boksować, zwłaszcza z tych innych państw, które tutaj brały dzisiaj udział z nami. I poziom zawodów oceniam na bardzo wysoki.
W sumie podczas dwudniowych zmagań zawodnicy stoczyli 27 pojedynków.